Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj minął już dla wszystkich gołąbków 35 dzień i chcemy je zaszczepić. Tutaj korzystam z pomocy przy naciąganiu głowy. Jest to moje pierwsze szczepienie. Szczepimy szczepionką 0,2. Jak to wykonaliśmy, za chwilę jeszcze szybciej opowiem. Gołąbek jest zaszczepiony. Gołąbki wcześniej przygotowaliśmy sobie w tym, że są one w klatce i po kolei każdego szczepimy. Szczepimy taką malutką igiełką, znaczy małą igłą 0,8, króciutką, żeby nie zrobić krzywdy, i strzykawką z jak najmniejszą podziałką. Czyli to jest pełna strzykawka, jest 1 ml, a szczepimy 0,2, więc im drobniejsza jest podziałka, znaczy drobniejsza, więcej jest tych przedziałów, tym będzie nam łatwiej. Dwa gołąbki już mamy zaszczepione, zaszczepimy jeszcze jednego. Jest to nasze pierwsze szczepienie, także metoda prób i błędów. Nie szczepimy automatem, gdyż kto nie umie, to może sobie zrobić więcej, mi się wydaje, krzywdy, bo nie trafi. A tak idzie to fajnie i przyjemnie. Gołąbki są w koszu, dlatego że będą pewnie wyważone za jakiś czas, to od razu się przygotują do tego. Ja tu sobie jeszcze kilka gołąbków zaszczepię i coś jeszcze powiem. Lecimy z tematem. Zostały jeszcze nam trzy gołąbki. Czyli tutaj mam pomoc. Odciągamy głowę w kierunku do tyłu i w 1/3 tu odległości igiełką króciutką kierujemy w kierunku tułowia i 0,2, czyli mamy 0,8, to jedziemy aż do 0,6. Nie ukrywam, że do tego szczepienia trochę się przygotowałem, obejrzałem mnóstwo filmów. Na jednym z filmików kolega pokazywał, jak przygotować szczepionkę tak, ażeby nie zmarnować całej. Można ten filmik sobie odnaleźć. Po prostu z zimną szczepionkę z lodówki zaciągnąć tyle, ile chcemy. Szybko resztę zalakować, żeby nie zaciągło powietrza i schować do środka. Myślę też, żeby nie mylić pojęć, które są napisane, okres karencji. Okres karencji to gdybyśmy chcieli <laughs> najbożej tego gołąbka zjeść. A okres przechowywania w lodówce, jak tak jest fajnie zrobione, że nie naciągnie powietrza, to tak jak konsultowałem to z kolegą, który szczepi i z weterynarzem, to może być ten okres do następnego szczepienia spokojnie. Ja mam do szczepienia, mieliśmy 9 gołębi, a najmniejsza jednostka, jaka w mililitrach występuje, to chyba z tego co wiem, to jest 50. Ta nasza szczepionka Paramyxo Adeno, no nie wiem, pierwszy raz tym szczepię, wcześniej szczepiłem zupełnie czymś innym i tak trochę mam niemiłe doświadczenia, ale myślę, że będzie dobrze. Jeszcze tylko koledzy się opowiem, być może dla niektórych to jest to, co ja mówię, to jest oczywiste, ale ja sobie to zaciągnąłem, tą szczepionkę z całego pojemnika strzykawką większą, dwójką, pełną i później do tych dwóch strzykawek po jednym mililitrze z taką gęstą podziałką, może na tej drugiej będzie widać, bo to jest w lustrzanym odbiciu oczywiście, nagrywam. Pełna to jest 1 ml, a zobaczcie, tutaj jest, jak jest gęsto podziałka, nie sposób się pomylić, no bo każdy z nas umie jakoś tam sobie to obliczyć. 1, 0,8 i w dół. Ja nigdy nie szczepiłem wcześniej, to było moje pierwsze szczepienie, może nie było widać, ale ręce mi się trochę trzęsły, fajnie, że miałem pomoc. I zaszczepiłem strzykawką. Wydaje mi się, że jest to fajne rozwiązanie, dlatego że jeżeli ktoś nie umie szczepić automatem, to będzie walił po piórach, a nie daj Boże jeszcze mu z tego automatu nie będzie szło, nie będzie widział. A tak widzimy na strzykaweczce, jeżeli się posuwa, a po drugie, jak fajnie naciągniemy głowę, myślę, że drugie szczepienie już będę robił sam, będę umiał naciągnąć tą głowę i sam sobie zaszczepić, to jesteśmy pewni, nawet jak już wyciągniemy igłę, to widzimy, że ten środek nie wycieka. Gołąbki dzisiaj, a jeszcze co, no tyle zmarnowałem szczepionki z 50, także no myślę, zmarnowałem, specjalnie wziąłem więcej o jedną dawkę, bo nie byłem pewien, czy pierwszy strzał mi wyjdzie. I co, koledzy, nasze gołąbki, tak jak tutaj widać, są w koszach. Wcześniej zapakowałem do tych koszy, one sobie posiedziały z dobre 20 minut, to było ich pierwsze w ogóle styczność z łapaniem i z koszowaniem. To niech one się tak trochę tutaj też przygotują i można powiedzieć, że żeby nie były tak od razu stresowane. Co podam dzisiaj do picia? Do picia podam na pewno probiotyk i to myślę, że pociągnę przez 2 dni co najmniej. I leciutko będę karmił dzisiaj. Dzisiaj one już były na takim swoim oblocie, to już nie będę ich puszczał. Jutro zobaczę, w jakiej one będą kondycji. Myślę, że będzie z nimi wszystko ok. To jutro dopiero rano otworzymy. One sobie tak fajnie przeskakują z dachu na dach. No powiedzmy, że tam te starsze troszeczkę się odważyły i przeleciały z dachu na dach. Posiedzą sobie jeszcze 10 minut w koszu, wyciszą się i wrzucę je do swojego przedziału. Nie wiem, czy był przydatny ten film, czy nie. Nieraz tam się jacyś młodzi hodowcy do mnie odezwą, chociażby o to, jak tam podać tabletkę TKK, czy zupełnie inne. Dla starych wyg, które są tutaj na kanale, to pewnie większość których rzeczy mówię jest pewnie źle albo śmieszne. Ja swoje doświadczenia z gołąbkami chciałbym się podzielić z nimi z wszystkimi z tymi doświadczeniami. I myślę, że jeżeli ktoś nie szczepił nigdy gołębi, to zachęcam do tego, żeby się odważyć. Fajne przeżycie. Na pewno źle tego nie zrobimy. Jeżeli obejrzymy filmy na YouTubie, a jest ich mnóstwo, pokazują i szczepienie automatem, i szczepienie strzykawką. Niektórzy wkładają sobie te gołębie jakoś między nogi. Widziałem chyba taki filmik, Stanisław wkładał w rękaw od koszuli. Też rozważałem tą możliwość, czy tak zrobić, czy nie, ale miałem pomoc drugiej osoby, poszło to fajnie, jestem bardzo zadowolony, mega zadowolony. W ogóle jestem zadowolony z tego, że odważam się na takie różne kroki jak kuracje. Ja nie lotuję, a u nas gołębie przechodzą wszystkie kuracje. Ktoś powie chemia niepotrzebnie. Ja uważam, że te gołębie, jeżeli przejdą kurację na żółty guzek, odrobaczanie, czy nawet jak całą pełną kurację jesienną przejdą, są w zdrowiu, są w kondycji. No, te młode gołąbki po odsadzeniu odrobaczyłem. Ktoś tam się odezwał, że strzeliłem sobie w kolano. Nie uważam, żebym tak zrobił. Uważam, że nie one tego jakoś drastycznie nie odczuły. Po odrobaczeniu też podałem przez 3-4 dni probiotyk do wody. Nie wiem, dzisiaj piły herbatę. Chcę tym gołąbkom dać wszystko to, co im się należy. Oczywiście nie tylko szprycować je chemią, ale pomimo tego, że nie lotuję, niech mają wszystko to, na co zasługują. Myślę, że jakoś tam się filmik może przydał. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć.